Halo, halo, z tej strony Arkadiusz Arkadikuss Woźniak, gamingowy przegląd tygodnia, odcinek sto czterdzieści dziewięć, start. Zaczynamy od opublikowanego trzydziestego sierpnia filmu na temat Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jest to zwiastun, który znów pokazuje nam wiele fragmentów rozgrywki, ale też przedstawia nam świat gry, możliwości rozwiązywania problemów, sposoby pokonywania wrogów, a także gangi, z którymi będziemy mieli do czynienia. Jeśli jesteście nahypowani na grę, jak zresztą większość gamingowego świata, polecam wam obejrzeć te czternastominutowe wideo. Link w opisie.
Welcome to the Cyberpunk twenty seventy-seven two thousand nineteen Deep Dive video. In last year's gameplay reveal, we showed you our vision for the world of Cyberpunk twenty seventy-seven, its quests, and visual design.
Stop where you are!
This year, we'd like to give you a peek at some of the playstyles you'll be able to adopt as your character progresses through the story.
Here goes nothing.
You're about to see sequences embodying two distinct approaches to playing Cyberpunk. We'll show you a strong solo build, that is, a character who focuses on employing blunt force and taking instant action, and a netrunner build, a playstyle taking frequent advantage of stealth tactics, hacking, and battlefield control achieved using malicious software.
A skoro o zwiastunach mowa, to właśnie wydany został nowy zwiastun Outer Worlds, zatytułowany Come to Halcyon. Jeśli nie wiecie, co to ma być za gra, nie martwcie się, długo o niej była cisza, ale w G P T już o niej wspominałem. To tak jakby humorystyczne połączenie er pe gów, Borderlandsów, Bioshocków i No Man's Sky, chociaż może nie na taką skalę. Ma to być czysta satyra, zresztą wystarczy przeczytać opis pod zwiastunem. Outer Worlds to nowy, ekscytujący R P G z elementami R P G. Jak ktoś tam w komentarzach napisał, zaskakująco, zaskakujące. Premiera już w tym miesiącu, dokładnie dwudziestego piątego września na pecetach, Xboxach One oraz na PlayStation cztery. Warte śledzenia.
Yes, a colony has a place for everyone. Are you a brilliant scientist? Um... Or do you prefer working with your hands? Have you been rejected from every other colonist program?
What the fuck?
Not to worry. Halcyon accepts the lowest aptitude scores of any Earth Directorate colony.
Dziś dużo F P S-ów, jak widać. Mamy oficjalne potwierdzenie, że Borderlands dwa po wydaniu w wersji V R na konsoli PlayStation cztery również wreszcie wyląduje w takiej wersji na pecetach. Wydaje mi się, że V R w większości posiadają konsolowcy, ale niemniej pewnie z dwunastu was jest, to macie informację. Borderlands dwa P C V R pojawi się pod koniec roku.
Sharing is caring.
What was it? Reduce.
Ciekawostka, John Saint John, czyli pan głos Duke Nukema, udziela ślubów. Pochwalił się tym na Twitterze, pochwalił się również tym, że właśnie minionej soboty udzielił pierwszego takiego ślubu. Wyobrażacie sobie?
Eat shit and die.
No, człowiek o wielu talentach. Można powiedzieć, łakocie i witaminy. Gry bawią i uczą. W czerwcu do Assassin's Creed Odyssey został zapowiedziany tryb Discovery Tour i wiele osób z niecierpliwością czekało na więcej informacji. No i wreszcie je otrzymaliśmy. Tryb w Odyssey jest bardziej wyszlifowany niż w przypadku Origins i na przykład, tak by sprawdzić to, jak przyswajamy informacje, zostały wprowadzone quizy. Jeśli mamy grę, tryb ten będzie darmowy. Jeśli nie, można go kupić za dwadzieścia dolarów, chociaż chyba lepiej kupić po prostu grę. Premiera trybu dziesiątego września, a ja muszę w końcu kupić i Origins, i Odyssey. Zobaczyć, jak się nowe asasyny sprawdzają. Na koniec przypomnienie, że dziesiątego września na wszystkie wiodące platformy wyjdzie Greedfall. R P G w połączeniu klimatów pirackich z fantasy. Cóż, możecie spodziewać się recenzji albo przynajmniej gameplayu, bo na pewno ogram.
In Greedfall, the world and your story are ever-changing based on the choices you make.
A z okazji zbliżającej się premiery króciutki teaser trailer nastrajający nas na nadchodzącą przygodę.
You'll enter the island of Teer Fradee, not to act as an assassin or soldier.
Tym się będę z wami żegnał, ale jeszcze zanim się pożegnam i puszczę ten zwiastun, no to taka szybka informacja, że być może już niedługo G P T będzie się pokazywało częściej niż raz w tygodniu.
First and foremost, you are a diplomat, with all the social powers and status that come with it. You're free to explore every faction separately and deal with the powers that govern each.
Nie będą to piątki, będzie to po prostu takie podsumowanie newsów z jednego, dwóch, trzech dni, aż się uzbierają po prostu, bo faktycznie taki cotygodniowy zestaw tych newsów to ma swoje plusy i minusy.
To overcome the challenges ahead, you'll need to befriend members of every faction, some of whom will journey, fight, and talk alongside you.
Chociażby dzisiaj widzicie sześć newsów i wszystkie króciutkie, bo to w zasadzie dotyczy zwiastunów, sezon ogórkowy, co poradzimy. No i nie ma sensu tak naprawdę czekać. Dobra, to ja wam puszczam Greedfalla i zobaczymy, jak to będzie później.
Compose your party of three among anyone.
Hej!
And this journey is his long-awaited chance to prove his worth.
Teer Fradee! Ahoy!
I saw many images. They were so real.
Spare their lives, I beg you.
Who sent you to find me?
What are we going to do?
Watch out!
Look at what your people have done.
Serdecznie dziękuję moim patronom. Tomisko N, Maniek, Zielak, Chudzisław. A jeśli wy chcielibyście mnie wesprzeć w prowadzeniu tego kanału, to poza lajkowaniem, subowaniem czy udostępnianiem, zapraszam również właśnie na mój profil na Patronite. Wiele nie trzeba, a wszystko cieszy. A jeśli chcecie mnie wesprzeć jednorazowo, zapraszam na PayPal. Wszystkie adresy znajdziecie w opisie filmu. Do usłyszenia następnym razem.